Panie pośle, bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, proszę ode mnie nie, tego nie zaczynać. Proszę Państwa, dzisiejsza, dzisiejsza, dzisiejsza debata tak naprawdę jest o kształcie polskiej demokracji.
To nie było do pana, panie pośle, absolutnie.
W jakiej demokracji mamy żyć? Czy w demokracji, która wyłącza ze swojej przestrzeni kobiety, która kobiety marginalizuje, które w demokracji, która odbiera im prawa egzystencjalne, w demokracji, która czyni z ciała kobiety towar. Mamy żyć w demokracji, która czyni z kobiety coś, co jest państwa imaginacją intelektualną, a może nocną. Proszę państwa, dzisiaj trzeba powiedzieć jednoznacznie, że sprawcą tej, tego zamieszania, tej, tej sytuacji, w której my jesteśmy od wielu, wielu lat, jest e, jakaś literatura, która zawarła się w przestrzeni Kościoła katolickiego. Kościół nam narzuca wartości, które są absurdalne, niezgodne z naszymi potrzebami życiowymi. Kościół nas wpycha w niebezpieczne sytuacje, które są dzisiaj przedmiotem naszej rozmowy. Otóż kobieta ma mieć prawo do podejmowania decyzji, czy chce usunąć dziecko. Ani ksiądz, ani biskup nie mają takiego prawa.